Z Ewangelii według świętego Mateusza. Idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Nauczajcie wszystkie narody to może nie najlepsze tłumaczenie, bo w istocie chodzi o sformułowanie czyńcie wszystkie narody uczniami. Bo w gruncie rzeczy nie chodzi przecież o to, że my mamy mądrość, wiedzę, by innych nauczać. Jedyne, co mamy, to przekonanie, że warto być uczniem Jezusa i że to od Niego mamy się czego uczyć, że to On jest naszym nauczycielem. Więc nie idźcie i nauczajcie, raczej idźcie i czyńcie uczniów, by to Jezus mógł objawiać im prawdę o Ojcu. Do zobaczenia jutro.